Orzełki, au, pozdrawiam, u mnie wszystko w porządku. Posłuchajcie, posłuchajcie mnie uważnie, mordki, bo ja już dawno o tym mówiłem, wspominałem o tym kilka razy, że to, co nadchodzi na planetę Ziemia, to to się cały czas zbliża i czujemy to, my to wszyscy czujemy, nie tylko ja, nie tylko my, ale świat cały to czuje, że coś nadchodzi, coś grubego, no. My mniej więcej się spodziewamy. Nie tylko ta trzecia wojna światowa, kto to wie, wie jak to będzie, bo są dwie opcje, oni tam mogą rozegrać. Albo te bombki polecą i rozpierdolą całą planetę, albo oni zaczną, kurwa, fucking ludzi wpychać do tych obozów, kurwa, koncentracyjnych, tych FEMA. Ich jest coraz więcej. Nie? I na samym końcu, jak wszystkich będą mieli nas umieszczonych w tych obozach, no to oni sobie zaczną wtedy życie w Dubaju czy tam gdzieś, kurwa, oni wszyscy. Odgórnie, wraz z Chinami, wraz z Putinem i z Kim Jong-unem. Bo tak, ten nowy porządek świata to tak, to wszyscy, to oni. No. Trzymajcie się, orzełki, au.